Czary z gitary. Hello, hello, witajcie kochani gitarzyści. Dzisiaj bardzo wesoły kawałek, ponieważ nieśmiertelna La Bamba przed nami. Moi drodzy, oczywiście przebój ma kupę lat, doczekał się tysięcy wersji. Ja osobiście gram La Bambę również od tysięcy lat i solo, i w zespole. Znam ją na wylot. Wy też pewnie domyślacie się, że nie jest jakiś strasznie trudny kawałek. Składa się tak naprawdę z trzech akordów, przy czym powiem Wam od razu, w mojej tonacji składa się również z, ze znienawidzonego akordu F-dur, ale w tej tonacji świetnie się go śpiewa, bo jest to tonacja C-dur, a więc trzy chwyty przed nami i żeby zagrać La Bambę, trzeba oczywiście nauczyć się legendarnego wstępu. Posłuchajcie, co przygotowałem dzisiaj dla Was. Jedziemy! I już tutaj zaczyna się zwrotka i refren na tych samych chwytach. Pokażę Wam dzisiaj, jak zagrać ten wstęp i pokażę Wam, jak uderzać do La Bamby, bo słowa e, znajdziecie w internecie, jeśli będziecie chcieli śpiewać. A więc zwróćcie uwagę, co tu się wydarzyło tak naprawdę. A zanim Wam to pokażę, to nie zapomnijcie zasubskrybować tam na dole. Napiszcie też w komentarzu, czy podobało Wam się, a w opisie do filmu znajdziecie link do kalendarza, który sprzedaję wciąż, ponieważ jest to kalendarz, który kończy się dopiero w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku i polecam Wam, bo jest tam mnóstwo motywacji i kod Q R w każdym miesiącu do filmu motywacyjnego. Do rzeczy. Pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy. Chciałem Wam powiedzieć, że w wersji zupełnie oryginalnej gra oczywiście kilka gitar, no i gitara basowa, która daje ten podstawowy taki, taki dźwięk. Zaczyna się od tego. I tutaj gitary pozostałe będące dogrywają tą resztę. Dlatego ja przygotowałem dla Was aż trzy wersje tego wstępu, żebyście mogli sobie wybrać, która jest dla Was dobra, która jest może łatwiejsza, która trudniejsza, a w rezultacie możecie zagrać tak, jak Wam zagrałem na początku, wszystkie trzy razem i będzie elegancko brało, brzmiało. Ale pierwsza wersja to jest wersja na gitarze basowej, więc gramy na basach. G, A, puste, H i C to jest ten pierwszy podstawowy wjazd gitary. Tak, bardzo nietrudny, można to zagrać kciukiem. G, A, H, C i tutaj łapiemy od razu E, bo tutaj mamy kawałek C-dura. Uderzamy go i uderzamy pustą strunę G.
Mamy tu C-dur, C, E, G, zwyczajne, tak? Trzymam dwa palce. Od razu je przekładam, zobaczcie, na F i na A, na trzeci próg struny D i na drugi próg struny G i gram. Czyli F, A i G puste. Zwróćcie uwagę na prawą rękę, to gram kciukiem, ale tu gram pierwszym i drugim, potem F, A i G, też pierwszym, drugim, czyli używam tak naprawdę tych trzech palców P i M. Jeszcze raz, powoli. I ostatnia przygrywka basowa, czyli G, H, D, puste, F, F, E, D. Koniec. Jeszcze raz. G, H, D, F, F, E, D. Prawa ręka. G, H, D. Tu palcami. Tak? Uwaga, gram razem. Tak, tu jest powtórka. I jeszcze jedna od C. Czyli uwaga, bardzo ważna informacja, te pierwsze trzy dźwięki, czyli G, A, H i dążące do tego C, są tylko na początku. Potem powtórka jest właśnie od tego C. C, E, G, F, A, G. Znowu C, E, G, F, A, G. Trzeci raz. Czwarty. I na G kończymy i wchodzi zwrotka, czyli wchodzi, wchodzą akordy. A więc uwaga, to była pierwsza część, część na basie. Druga część jest podobna, ale początek gram tu, a potem końcówkę dogrywam na strunach wiolinowych. Czyli gram w zasadzie to samo, ale już dwudźwiękami, żeby było ciekawiej, i końcówkę gram na wiolinach. A więc jak to leci? Zaczynamy tak samo. G, A, H, C. Tu z tym C możesz uderzyć cały C-dur. Zobacz, złapany normalny akord C-dur. Możesz tu uderzyć czterodźwięk cały, będziesz miał wtedy pełnię i będzie brzmiało tak.
Teraz zostawiam to C, które tutaj jest na strunach wiolinowych. Uderzam dwudźwięk z pustą struną E. Teraz będę grał dwudźwięki tymi dwoma palcami na strunie H i na strunie E. Zobacz, co tu się wydarzyło. C, E, kładę barę, nie musisz kłaść barę czwartym palcem, możesz sobie zagrać trzecim, czwartym D G na trzecim progu. Tu kładę małe barę pierwszym palcem i mam C F, czyli i to samo, czyli to przejście gram z progu piątego na trzeci. I wychodzi mi tak. Razem z poprzednim C-durem, powoli. Tak? Zamiast tego palca ja używam czwartego, bo dla mnie to nie jest problem złapać tu przez dwie struny. Tak też możesz grać, jeśli cię na to stać. Jeśli nie, no to postaw sobie trzeci z czwartym i małe barę. Czyli jeszcze raz. I końcówka, ta sama, która była na basach, ale oktawy wyżej. Od pustej struny G, G, H, G, H, dwie puste struny, D, czwartym F, F, E puste i D, G, H, D, F, F, E, D. I znowu C-dur. Tak sobie to ćwiczysz. W ten sposób też możesz zagrać cały wstęp, nie używając na basa, nie używając basów, choć oczywiście polecam Ci granie na basach, a najlepiej zrobienie miksu z tego wstępu, tak jak zagrałem na początku. A więc uwaga, to był drugi sposób. Gram go w całości, powinien zabrzmieć tak. Widzisz, jak fajnie brzmi, jak dogrywkę zamiast na wiolinach. Zagram na basach. Nie bój się miksować tych, tych wstępów, bo one naprawdę bardzo fajnie brzmią. Ale uwaga, jeszcze trzeci sposób został i on jest najtrudniejszy, ale jednocześnie chyba najbardziej efektownie brzmi. Trzeci sposób brzmi tak. Zaczynam normalnie.
A więc jest to miks tych dwóch sposobów, trochę basu i trochę na wiolinach. Zobacz, co tu się wydarzyło. Zaczynam normalnie. G, A, H. Tu uderzam C-dur, tak jak było w przypadku grania na wiolinach. Normalny czterodźwięk, tak, C-dur złapany. Tak jak na wiolinach, zaczynam od dwudźwięku C E. Tutaj kładę D G, ale tu kładę barę. I zamiast grania samych tych dwóch dźwięków C F, gram w basie F, a tutaj strunę H i E. Czyli gram trójdźwięk w prawej ręce. Czyli barę małe albo tymi dwoma łapię na piątym progu, tu gdzie mam fantazyjną kropkę. I tutaj zamiast grać samych wiolinów, gram z basem, bo jak widzisz, położyłem barę na trzecim progu. Tak? I brzmi to w ten sposób. Teraz muszę zagrać oczywiście dogrywkę. Gram ją na basach. Czyli G, H, D. I teraz łapię oktawę, czyli F, F, tak? F pierwszym, F trzecim, E, E i puste D, no bo D oktawę niższego nie mam, musiałbym przestroić strunę, czyli i od nowa. C-dur, znowu C-dur, nie? Taki wstęp w całości można zagrać. Koniec. Tak, moi drodzy, yy, wyglądają trzy sposoby, w jaki możecie zagrać wstęp do La Bamby. Posłuchajcie, do czego zmierzać. Zagram Wam to w takim tempie yy, przyswajalnym, wszystkie trzy yy, sposoby po kolei. Najpierw był bas, wioliny. Pamiętajcie, że jak zagracie to jak ja w ten sposób, no to tu w tym miejscu się kończy. To już jest ostatnie powtórzenie, więc na końcu ja gram na basach. Para bailar la bamba. Teraz wchodzi już wokal, a więc wchodzą akordy. Oczywiście nie ukrywajmy, że to musi wyjść w szybkim tempie, więc sposób, w jaki zagrasz wstęp, dopasuj do swojego stopnia zaawansowania na gitarze. Jeżeli jesteś dosyć początkujący, może trzeba będzie zająć się tym basem.
Moja rada brzmi, używaj różnych palców, bo jak będziesz chciał to zagrać samym kciukiem, to naprawdę trzeba dużej wprawy, żeby to zagrać samym kciukiem. Ja oczywiście mogę to zrobić, ale nie polecam, bo można się łatwo pomylić, tak? Jeśli jesteś zaawansowanym gitarzystą z kolei, to nie wysilaj się tam na sam kciuk, tylko właśnie zrób sobie taki miks te, w tym wstępie, czyli zagraj raz na basach, potem na wiolinach, potem z tymi oktawami i będzie po prostu super brzmiało. Do tego zmierzaj. Bamba, la bamba. Dobra, moi drodzy, i teraz pora na chwyty. Tak jak wspomniałem, chwyty są trzy, są to C-dur, F-dur, G-dur i z powrotem F-dur. I to się powtarza w kółko. No zaraz, powiedział trzy chwyty, a wymienił cztery. No tak, bo grasz C-dur, F-dur, G-dur, to jest koniec. Nowych chwytów nie ma, trzeba po prostu wrócić przez F-dur do C-dur. To jest koniec. Polecam robić to w ten sposób, jeśli jesteś gitarzystą nieupośledzonym, czyli grasz chwyty barowe. A jeśli masz problem z chwytami barowymi, z chwytami barre, czyli tymi z tą poprzeczką, to poszukaj sobie u mnie na kanale, na playliście Lekcje za free, znajdziesz tam piękną lekcję, jak łapać chwyty barre, z czym to się w ogóle je, o co chodzi i jak ćwiczyć, żeby one wreszcie wyszły i przestać być upośledzonym gitarzystą. Ale dobra, zakładam, że nie jesteś, w związku z powyższym graj sobie w ten sposób. C-dur, F-dur, przesuń sobie na G-dur i F-dur. Nie, ja nie łapię raczej takiego G-dur i wracam na F-dur, ale okej. Twój wybór. Jak znasz chwyty, możesz sobie zagrać jak chcesz. Chodzi o ich kolejność. Tutaj kolejność się nie zmienia. Tak jak Wam powiedziałem, C-dur, F-dur, G-dur, F-dur przez całą piosenkę. Jest to notabene świetny przykład piosenki, do której wystarczą trzy akordy i darcie, no ale całkiem fajnie y, mordy. W związku z powyższym, jak się nauczysz tych trzech chwytów, będzie dobrze, pod warunkiem jeszcze, że opanujesz uderzenie. A uderzenie wygląda w prawej ręce tak. Gram powoli. Koniec. Zobacz, jak przyspieszę, brzmi to tak. Jak nie lubisz czaknięcia, nie wiem, nie pasuje ci to z jakiegoś powodu, możesz zagrać tak. Czyli co tu się wydarzyło? Z, najpierw z czaknięciem. Uderzenie w dół na C-durze i czaknięcie. Koniec. Teraz łapiesz szybko F-dur i jedziesz do góry. Czyli up, down, up.
Tak? Ja zwróć uwagę, że tu odpuściłem sobie ten F-dur, żeby nie brzmiał. I znowu jest czaknięcie. Na G-durze robię, czyli dwa razy uderzenie up do góry i czaknięcie. Od początku. Na F-durze. Dwa do góry i jeszcze dwa down, up. Czyli uwaga. Jeszcze raz, wolniej. Down, up, down, up, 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 down, up. Tutaj masz strzałki, które pokażą Ci, w jaki sposób to zrobić i to tak naprawdę wystarczy, moi drodzy, żeby zagrać La Bambę. A więc, moi drodzy, życzę Wam dobrej zabawy z La Bambą. Grajcie ładny wstęp do La Bamby, grajcie potem podkład. Dajcie znać w komentarzach, czy ta wersja Wam się przydała, albo przyślijcie mi swoją własną wersję La Bamby. O. Kontakt znajdziecie w opisie do filmu. Polecam się na przyszłość. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, jeśli Wam się podobało. Oczywiście możecie też postawić mi kawę, ponieważ już ponad sto filmów jest na playliście Lekcje za free, więc macie to wszystko ode mnie zupełnie za darmo, tylko działajcie i nie poddawajcie się. Pozdrawiam serdecznie, Pan od gitary.